Kto te szkoły zamyka? Kto zamknął szkołę czwórkę na Winiarach? Tak ważna szkoła, tak ważna placówka. Polega to na tym, że w Warce czy w każdym jednym mieście placówki powinny być oddalone od siebie, a nie dwie placówki skupione w odległości pięćdziesięciu czy dwudziestu pięciu metrów. Jakie jest dbanie o bezpieczeństwo młodzieży i dzieci? Robi się wszystko, żeby dzieci miały jak najkrótszą i jak najbezpieczniejszą drogę do szkoły. W Warce poprzez zlikwidowanie szkoły na Winiarach dzieci muszą uczęszczać do szkoły dwójki, przepraszam, szkoły dwójki bądź szkoły jedynki. To nie jest działanie na rzecz społeczeństwa i na rzecz rodziców i tych dzieci. To jest działanie tylko przeciw tym, że tam znajduje się grupa opozycjonistów i tam był najsłabszy wynik dla naszego kontrkandydata. Dzisiaj spotykamy się tutaj, żebyście od nas usłyszeli kilka sztandarowych punktów naszego programu. Kompleks szkolno-przedszkolny na Winiarach jest dla nas olbrzymim wyzwaniem. Jestem po wstępnych rozmowach, bo nie mógłbym tego projektu ani pomysłu Państwu przedstawić. Rozmawiałem już z prezesem Zarębą na temat budowy kompleksu, kompleksu szkolno-przedszkolnego na Winiarach. Nie ma na tym terenie żadnego innego placu, gdzie by można taki kompleks uruchomić. Będziemy rozmawiać o sposobach pozyskania tego terenu, ale najważniejsze na dzień dzisiejszy jest to, że jest chęć współpracy i to na każdej płaszczyźnie, żeby tą placówkę przywrócić do życia. W Warce potrzebne są szkoły i potrzebne są przedszkola. Mamy jedno przedszkole i w bardzo złym stanie technicznym. Cztery lata temu było obiecywane, że będzie budowane nowe przedszkole. Dzisiaj jest w publikacji, którą Państwo w większości otrzymaliście, piękna wizualizacja, że będzie przedszkole za pięć milionów złotych. Moglibyśmy dzisiaj tak naprawdę rozmawiać, gdybyśmy to, co powiedziałem, mieli projektorium budżetowe na dwa tysiące jedenasty, skąd są pieniądze zaplanowane na to piękne przedszkole i wiele innych rzeczy. Już byśmy wiedzieli. Tylko dlaczego to jest w takiej tajemnicy zachowywane, żebyśmy Państwu tego nie mogli przedstawić?